Ty będziesz jechał czy nie? Niektórym to powinni prawko zabrać. Moja babcia szybciej rowerem jedzie. No to pojedziemy se tu. Kurczaczki jeżdżą, no nie wiem, no, no. Denerwują mnie. Cześć, witam was wszystkich na dzisiejszym odcinku. Ja jestem Okto, witam was na takim troszeczkę innym odcinku, dlatego że widzicie mnie, widzicie mnie z innej perspektywy. Mam nadzieję, że teraz lepiej słychać. No nie widzicie mojego przodu, co jest plusem troszeczkę dla mnie. A dzisiaj po prostu chcę sobie troszeczkę pojeździć, że tak to powiem. Słyszycie mnie normalnie, mam podłączony mikrofon, tu gdzieś chyba go widać, bo jest żółtą taśmą obklejony, żeby się trzymało na pewno, żeby się nie wyłączyło. Piesi zwolnij. A jechałem pięćdziesiąt przecież. No coś, coś to oszukuje. Dzisiaj chcę sobie troszeczkę pojeździć. Wszystko mam pościągane, kufer, mam pościąganą szybę przednią, mam tylko tą taką zwykłą, oryginalną. Jadę do Maczka, nie wiem czy go widać. Coś sobie zamówić. I zaraz lecę. A dobra, jest za dużo ludzi. A pan miły mnie przepuścił. Piesi idą, a tu robią i robią i robią i zrobić nie mogą. Jedźcie prosto, tam i tak jest zakaz. Dalej nie przejedziecie, droga bez przejazdu. No ale obojętnie, nie mój problem. No pewnie będę co chwilę sobie otwierał, zamykał, no wiadomo, jeździmy po mieście. No więc pewnie tak będzie. No ale zobaczymy. Powiem wam, że dzisiaj to taki odcinek na troszeczkę wyższych obrotach. E, nie wiem, pewnie na jedynce będę cały czas piłował. Nie? Zależy mi na tym, żeby sobie pojeździć, żeby, żeby pogadać coś do was. E, pokażę wam, jak się zmieniło później, jeśli będę miał może chwilę, o ile będzie cokolwiek widać jeszcze. E, motocykl zmienił się, no powiem wam, że y, wygląda według mnie troszeczkę gorzej, aczkolwiek wygląda, jakby miał nie dziewięćdziesiąt osiem koni, a no parę więcej. Wiadomo, to też, to też nie jest motocykl sportowy, no, no wiadomo, to silnik od R sześć niby tak, jeśli się nie mylę, to silniczek od R sześć, ale, yy, ale zdławiony. No, ładnie słońce zachodzi, wszystko widać. Ciekawe jestem, co wy widzicie w tym momencie, bo zawsze to tak w sumie mogłem wam coś pokazać, a teraz nie mogę.
Mam otwartą szybkę. O! A, z tymi sznurkami za każdym razem to samo. Ta kurtka ma takie, te sznurki, one cały czas mi o kask walą. Ten i jeszcze gdzieś jeden wisi. Tu. A, mam go. Trzeba go schować tutaj. Mam nadzieję, że nie ma czerwonego, że z promu nie zjeżdżają. Nie, dopiero dopływa. Dobra, mam. O, benzyna znowu podrożała. A, teraz wszyscy z Niemiec znowu będą tankować w Polsce, bo w Niemczech jest benzyna droższa o chyba dwadzieścia trzydzieści centów znowu. Jeździć, panie, to ty nie umiesz, kierunków też nie masz. No, jedź, jedź. Na wakacjach jesteś, czy co? A no tak, oni tu są na wakacjach. Kurczaczki jeżdżą, no nie wiem, no, no. Denerwują mnie. Mm, dobra, jadę tu. Nie wiem, niektórzy, niektórym to powinni prawko zabrać, bo jadą siedemnaście, jechał siedem, siedemnaście, bo tutaj mam ten licznik elektryczny. siedemnaście na godzinę. Ten na promenadzie jest czterdzieści. trzydzieści pięć, rozumiem jeszcze, dziadek. Dziadek jechał, no to troszeczkę wolniej. Ale siedemnaście, już idzie dostać. Powiecie, też tak się denerwujecie, jak, jak ktoś jeździ, no idzie szału dostać. Co teraz? Nie jedziesz, czy co? Tak, włączaj kierunek, no, fajnie, no, dobra, teraz powinieneś włączyć. Elo. I hamujemy. No nie można się nawet do pięćdziesięciu rozpędzić, bo trzeba hamować. O kurczę, hamulce mi piszą. Przegrzałem je chyba. To od tego hamowania ciągłego. Się hamuje, jedzie się. Później się znowu hamuje i, no i, no i tak, tak jak teraz. No to pojedziemy sobie tu. Pan chciał przejść prze, na, przez pasy. Tego to nie widzi. No ale wy to z rowerów powinniście zejść. Tak się nie robi. Przejście dla pieszych to przejście dla pieszych.
Zobaczcie. Będę tak miły, że zrobię wam zdjęcie. No ja zawsze jestem miły. Ciu. Tutaj wieżyczka jakaś. Też wam zrobię zdjęcie. Cak. Dobra, nie wiem, co chcecie jeszcze. Zrobię wam zdjęcie mnie też. No i mamy wszystko. Mamy selfie, mamy zdjęcia. Jedziemy dalej. Bo motocykl stygnie. Ciężko tutaj cokolwiek do kieszeni włożyć. Muszę się trochę do was zbliżyć, bo przez tą szybkę to mi wiatr mocno wieje. Ale tak jeszcze nie jechałem nigdy tym motocyklem. Nie, no fajnie, ale fajnie chłodno jest, chociaż można pojeździć sobie. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Jeśli podobają wam się takie filmy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, e, ponoć ten dzwoneczek coś tam jeszcze daje. Tak więc subskrypcja z dzwoneczkiem, jeśli wam się takie filmy podobają, a na pewno będzie ich więcej. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej!